No cześć, siemanko, witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego odcinka z Minecrafcika. W dzisiejszym odcinku, tak jak w każdym, sprawdzamy, czy przeżyję mentalnie, porobimy achievementy, spróbujemy może tą grę powoli przejść i jeżeli chcecie więcej filmów z Minecrafta, to zostawcie kciuka w górę i suba na tym kanale i piszcie w komentarzach, co myślicie, co można dodać do tej serii, co wam się podoba, co wam się nie podoba i zaczynamy. Dobra, to co ja mogę powiedzieć wam jeszcze? Zaczniemy od komentarzy, bo prosiłem, żebyście pisali, a obiecałem, że trochę ich poczytam. Ogólnie po tym, co się tam działo, to te dziury pozostawały. A tych bloków już nie ma. Tak śmiesznie. Ogólnie tak. Pierwszy komentarz był o tą kasetę, że tą kasetę to mogę do odtwarzacza walić, ale jeśli chodzi, to tej kasety chyba się nie da skraftować. No i właśnie to jest ten mały problem, bo kto oglądał to od początku, to wie, co zrobiłem z kasetą. Ta chyba dalej nie działa, chociaż nie wiem. Oczywiście, że nie działa, no to hatfu. Dobra, pokażcie mi. Potem tam pisaliście, że warto dodać Security Crafta i tam jakiś damage indicator, ale moim zdaniem, szczerze, ten damage indicator może być sensowny, ale ten Security Craft to nie dość, że nie mogę znaleźć samego żelaza na bronie, to nie mogę znaleźć na... W ogóle nie mogę w ogóle żelaza znaleźć i nic wykopać, dlatego napiszcie, czy byście chcieli, żebym dodał Security Crafta w komentarzu pod tym filmem i swoje propozycje koło tego. Wszystkich nowości dodałem Denokera. Mówiliście, to jest teraz mocniejsze niż w wakacje, to z wielką chęcią sprawdzę. Chcę iść na małą podróż. I bierzemy tak, na pewno kilof, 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 kilof. Czy zaryzykujemy, weźmiemy żelazny? Można wziąć. Bądźmy poważni, chcemy coś wykopać sensownego. To można zrobić jeszcze tak. O. Miecz mi się jeszcze kończy. No ale to wystarczy, że będziemy mieli 3 kości. Mogę kolejny sobie... Co to jest? Tego jeszcze nie widziałem, widzowie. Czym to coś jest? Ja nie chcę do tego podchodzić. Co są te rzeczy z tej notatki, że Creeper ma białe oczy, czy tylko ja jestem jakiś debilny?
Nie no, ewidentnie ma białe oczy. I mnie oślepił. Na 3 sekundy. <clears throat> Okej. No nieciekawie, nieciekawie. Chcę to oświetlić sobie, żeby tu później łatwiej się rzeczy zdobywało. Jeszcze szybko owce, krowy znaczy. Mam ile kości? Dwie, no to nie stać mnie na miecz nawet, no kurna. O, w pizdę! Jezus Maria, jak się obsrałem. Ja myślę, że się coś pojawiło, to gówno. Nie ruszaj się, krowa. Dobra, dzięki za towarzystwo. Co to było? Patrz. To jest chyba ten possessed mob, no nie? No bo mnie widzi z 1000 kilometrów. Ja muszę go rozwalić. No zabiłem go i co? I gówno, bo jego ciało się spaliło w lawie i znowu mnie nawiedzają. Uciekaj. Uciekaj mi od tego. A ja się coraz bardziej obawiam, że to coś z tego wyjdzie, nie? O, patrz, węgiel znalazłem nawet. <clears throat> Że żeby znaleźć te struktury, to nie trzeba nawet schodzić nie wiadomo gdzie. Czyli to jest po prostu kwadracik, okej. Fajne. Jest iron. Ty. Jakiś lag był dziwny. Tu jest jeszcze iron koło tego pająka.
Patrz, ile tego tu jest. Idzie już do mnie, nie? Panie pająk, dzień dobry. Co jest? Co jest z nim nie tak? Tak pająki chyba nigdy nie działały. Co jest? On mi po głowie chodził. Szkieleta słyszę. Nie lubię szkieletów w tej grze. Panie pająk, ja do pana nie chcę iść nawet. Jezu, jakie bogactwa tu są. To nie ma co wchodzić do tamtej jaskini nawet. No, zobacz. Oni się jakieś dziwnie w tej jaskini zachowują. Tego tak to craft an eye and locate coś tam, a to zrobimy na pewno, ten eye on you. Bo patrzcie. To jest do zrobienia nawet dzisiaj. O. Perłę mamy. Kwarca będziemy musieli wykopać. I będziemy mieli te oko głębokości. Dobra, teraz tak. Poradniki na YouTubie oglądałem wczoraj, jak ludzie robią te portale, wiecie, w taki fajny sposób, że nie biorą obsydianu, tylko po prostu... Tylko że z wiaderka to robią. Będziemy mieli jedną szansę raczej. No więc ogólnie na poradnikach mówili, że trzeba znaleźć tego, no wiecie, lawa pula. Tam, gdzie jest ta lawa. Zrobimy pompę. Dobra, lecimy, robimy pompę, widzowie. Bo tu PM są jeszcze jakieś. Te PM-y to wiecie, jak to wychodzi czasami. O, RPG 7. Tutaj, dobra, walić, daj mi pompę. Craftuj. Chyba tą dobrą zrobiłem, nie? Ta jest lepsza, nie? Dobra, jednym się różni. I to jest to amunicja ta. Mamy. No, ciekawie to wygląda.
Weźmiemy sobie 8 chyba tej amunicji, szczerze. Dobra, 12 niech będzie. Ale dobra, 6, 6, 6, żeby z tym głupio nie zdechnąć. Tu odkładam to, to. Dobra. Teraz możemy się bić. Hero... <gasps> Kurna! O, już straszą. To jest ten fioletowy gościu. Bardziej wygląda tego fioletowego, co tam był, nie? To trochę wygląda jak ten fioletowy gościu, co stał w tym kamieniu. Ale wyje. I znikł. Ty. Widzisz to, co ja? O. No proszę cię, nie bij mnie. No kurna, co to jest? Nie podchodzę do takich rzeczy więcej. Zabić to. I teraz tak. Tu wylewamy wodę. Na razie jest tak, jak powinno być. To rozwalamy, jeżeli nam się jeżeli zrobią mi się tu i tu obsydian, to jest wszystko tak, jak powinno być, tylko poczekaj. O, teraz będzie lepiej, myślę. Żeby tu było wszystko tak i teraz to dobra, jest tak, jak powinno być jeszcze. Teraz jest ten trudniejszy poradnik. To trzeba rozkopać. I tam trzeba dać w to lawę. Dobra, mamy to na razie dobrze zrobione.
Teraz jak mamy to tak, o, to... Chwilę, bo się pogubiłem. To nad tym trzeba zbudować raz, dwa, trzy i takie coś. No dobra. No ale weź nie teraz, jak robię coś ważnego. Proszę, z Herobrine'em weź. Już postraszyłeś? Dobra. Z tej strony budujemy coś takiego. Tam musi być wszystko puste, dobra, jest git. I teraz mi mówią, że tą wodę muszę rozlać z tego czegoś. O. Nie, nie mów, że po lawie. Nie, tylko nie mów, że po lawie mam. No nie, nie pieprz mi nawet takich rzeczy. Czekaj, tu chyba jeszcze jakaś lawa została. O. To zamuruję sobie, żeby mi tutaj nie ukradli tej lawy. No i teraz jak to postawi, tu powinien zrobić obsydian. Jest, dobra. Panie kolego. Jak chciałem, żebyś mnie straszył, to nie straszyłeś. Dobra, mamy postawione to w taki sposób. Jest już połowa sukcesu, słuchajcie. Teraz to samo robimy z drugiej strony. Tak jak na poradniku. Raz.
Dwa, dobra, jest zarąbiście. Raz. Nie, nie, nie żartuj, nie, no proszę cię. Tu będzie lawa, prawda? Nie, nie mów, że mi się lawa skończyła na ostatni blok tylko, no proszę cię. Jest! Idealnie. No i zabierz tą wodę. Nie, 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 miecz mi oddaj. Tu jest strasznie, a tu jest mniej strasznie. Mhm. Mhm. Ty drugi? Lecimy, lecimy. Dawaj, no chodź. Ej, nie! Co ty robisz, co mi robisz? Płyń! Nie mogę mu płynąć, nie mogę mu płynąć. Nie, nie da się mu uciec. Man from the fog. Man from the fog jest. Zaraz po itemy wracamy, ale... Nie. On mi nie odpuści. No nie, nie da mi, nie da mi. On mi nie da uciec. Nie da mi uciec. Gwizdy, man from the foga, musimy iść po książkę. Znowu coś się dzieje, znowu coś się dzieje, kurna. Man from the fog się zdenerwował, kurde, nie. Nie umiesz pływać? Umiesz pływać! I co teraz zrobisz? Widzieliście to, nie?
Ty, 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 bo... Widzieliście to? To było troszeczkę tak jakby pasek się rozwalał. Prawda, kolego? Jest, w końcu się udało. Proszę, normalne miejsce. Ciemno jest trochę. Co jest? Jakby to się tak stało. Kwarc. Ale takiego nethera to ja rzadko widziałem. Znaczy wiem, że tak wyglądał nether, ale... Ja już wtedy to w Minecrafta nie grałem. Jakbyśmy zrespili się koło twierdzy, to byśmy mieli łatwiej, jeśli chodzi o pałki blazów właśnie. Mamy to. Jakiś advancement się... Drabinka się powiększyła, a tu mamy w ogóle jeszcze ten. Weaken and then cure a zombie villager. Nie wiem, jak to zrobić. Follow the Eye of Ender, the End Portal. To jeszcze w to będzie trzeba pójść. Okej. Przetestujemy, czy to, w jaki sposób to działa. Czy to tak działa jak... Huh? Poczekajcie. A to! Co jest do pizdy? Walnąłem go z siekiery i znikło, ale... Nie chodzi o to.
No nie strasz mnie teraz, no. Czekaj, mam from the fog jest. Przetestujemy ten wasz głupi sposób. Książki nie mam, muszę iść po książkę. Co z tym okiem mam zrobić? Bo tu jest, że craft an eye to locate an abductor and perceive the incoming danger. No musicie mi powiedzieć, o co z tym chodzi konkretnie. Ten mod to jest The Deep Void. Musicie mi z tym powiedzieć, co się z tym dzieje. Dobra, ja się będę z wami żegnał, bo gameplay był dzisiaj bardzo ciekawy. Piszcie koniecznie, co mam z tym okiem zrobić, bo totalnie nie wiem i widzimy się w następnych. Cześć!